Co?
Ty, a jak ja bym, to kurwa może go schwycić.
Nie łap go, bo cię ugryzie.
Tak to może prędzej mnie ugryźć.
Poczekaj, <laughs> bo ja tu jestem.
Masz go?
Twarz zasłaniaj. Czekaj, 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 czekaj. Pogoń go tylko tam dalej.
No, już?
No.
Kurwa, ona, no masz jakieś tam te. Aż nie wiem. Zobacz, co on ma.
Co?
No takie ło coś. Weź blisko, to zobacz. Ty, ja bym go zabiła.
Nie zabijaj, nie wolno, pod ochroną są. Wygoń go tylko. Bogdan go złapie. Kurde. <laughs> Łapanka nietoperza. Kurde. Ty on się nawet pierdzielony.
No to jest ptak, a nie nietoperz.
On się nawet nie rusza.
No nie.
<laughs>
Kuku.
Delikatnie. Widzisz, schował się. Jeszcze raz, delikatnie tylko.
Mówię ci, że jego... Dobrze by było jakby ten, ściągnąć go jakoś. Nie mamy takiej siatki, nie?
No nie ma. No ściągnij. Ciekawe, jak go ściągniesz. Boi się, to musisz przy samym blisko być niego. A boi się miotą go dotknąć, dlatego chcesz go złapać jeszcze. No mądra.
To na koc go wezmę.
Weź se koc, y, załóż na miotłę i go popchasz.
Na miotłę koc?
No.
I on mi wyfrunie na głowę?
<laughs> Ale numer. Ej, ja tu jestem. <laughs>
Gdzie on jest?
Dobra!
Ale gdzie jest?
Wyfrunął!
Wyfrunął?
Zamykaj drzwi szybko. Poczekaj, poczekaj, bo może się wrócić. Dobra, zamykaj szybko drzwi tamte.
Tak?
Ta. <laughs>
Dobra, dobra.